Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku RzeczJasna on the road. Dzisiaj jedziemy do...
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy do Gdańska. Będziemy tam na strefie społecznej. I co będziemy robić, Pani Agnieszko?
Pracować.
To znaczy?
To znaczy, że będziemy pracować.
Już wszystko jasne. Jeszcze kilka ujęć tutaj wrzucę i zobaczymy się w drodze do Gdańska.
Co robisz, Sebastianie?
Zamykam kable. Teraz cyk. O kurwa, jeszcze to.
Czego szukasz?
Jak bagażnik otworzyć? Kurde! Gdzie się otwiera bagażnik? Darek, otwórz.
<laughs> Panie Darku, my też możemy? Nadwiślański świt, już dziś ruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Dojechaliśmy właśnie do Gdańska, jesteśmy pod ECS-em.
Daj, czekaj, daj może tu, bo to będzie spadać, nie?
Pakujemy się do wyjścia.
O!
O!
No.
No, kwiaty we włosach potargał wiatr. Jesteśmy właśnie pod ECS-em. Wjechaliśmy. Tak, mamy całe studio. Rozstawiamy właśnie swoje stanowisko.
Wyjmuję. I jeszcze rola jest.
Dwa.
Dwa.
Pomóc ci, Agnieszko, z tymi statywami?
Wiesz co, tam coś się zablokowało.
Idę szukać powodu i przyczyny.
Tam rączka.
No.
Weź! Widzisz?
No.
Weź ją złóż.
Zresztą nawet ostatnio przecież w ogóle nie było, nie zanosiło się w ogóle na deszcz. Co ta nawałnica, bo nic się nie zanosiło, nie?
Przeklinała?
Tak. Dołączył do nas Hubert. Cześć, Hubert.
Jak pod
Kręcimy vloga z trasy. Hubert jest wiceprzewodniczącym Młodzieżowej Rady Miasta Gdańska, zgadza się.
Jak najbardziej, zgadza się.
Hubercie, co byś chciał przekazać naszym widzom?
Widzom Rzeczy Jasnej, tak?
Dokładnie.
No, chciałbym przekazać, żeby na pewno śledzili Rzecz Jasną, tak jak ja to robię.
Bardzo się cieszymy, zapraszamy do oglądania. A my się widzimy w kolejnej scenie za 3, 2, 1. Dzień dobry! To się nagrywa! Siema, Sebastian.
Radzimiński, witam.
Dzień dobry, Robert.
Dzień dobry.
Czy to sławne GoPro?
Tak, to jest to GoPro wyrwane w Giżycku.
Na 10 lajków robimy debatę.
I zakładamy partię polityczną.
Tak?
Tak. Cześć, witam. Dzień dobry, Młodzieżowa Rada Miasta Gdańska.
Przejmujemy. Cześć, dzień dobry.
Tutaj na górę jedziemy. Słuchajcie, jedziemy na trzecie piętro, bo będziemy jechać tutaj do chill out roomu, nie? Będziemy się chillować.
Cześć, tu Jarosław Wałęsa.
Jesteśmy właśnie na tarasie widokowym Europejskiego Centrum Solidarności w Gdańsku. Tak jak mówiłem 3 sekundy temu właśnie wszedłem.
Cześć. Właśnie weszliśmy na taras i jest tutaj bardzo ładnie. Możesz pokazać, Sebastian, za chwilę bardzo ładną panoramę.
Tak, zrobię Państwu taką niespodziankę, po prostu będę
Czyli się
szedł, szedł i nagle się odwrócę i będzie panorama Gdańska.
Ja mam nadzieję, że żadnego
Uwaga. 3, 2, 1. Tam jesteśmy.
A jak powiedzieli do manekina przez
Znajdujemy się właśnie w Muzeum Figur Woskowych pod Europejskim Centrum Solidarności w Gdańsku. Przed nami rzeźba
numer jeden.
Numer jeden, rzeźba znana jako Agnieszka.
Pani radna.
Oraz rzeźba numer 2. I to jest taka interaktywna rzeźba.
No się wychyla i się śmieje.
Wiecie co? W bajkach były takie śmiejące się, wychylające, ale nie będę nikogo tutaj porównywał.
Że bańka wstańka, tak?
Nie.
50 minut.
O matko, mamy 50 minut na próbę. Weź teraz tak, Sebastian, na mnie.
Podłączysz?
Trzymaj. Już by się dzieci podobało.
Rozplącze ktoś kable?
A to możesz sobie poradzić Grzesia. A to Grzesiek lubi Grzesiek splątywać kable.
Trzy mikrofony bierzemy.
Czemu trzy?
Czemu trzy?
Dwa.
Znaczy, znaczy dwa.
A jak przyjdzie, nie
Nie, nie możemy mieć trzy gości.
Bo nie ma dystansu wtedy.
Macie trzy osoby?
Zmieniać całe ustawienie.
Tylko tego turkusowego nie.
Ja rozumiem, ale może tak zdarzyć.
Nie ma blokady.
To będą po sobie chodzić.
Być może będziemy przesuwać ściankę, ale to w sumie jeszcze nie jest ustalone. Zobaczymy to zaraz po krótkiej przerwie. Pokażę Państwu incepcję. Dzisiaj ze mną występuje Sebastian Radzimiński. Zapraszamy do oglądania. No i zakończył się nasz dzień pierwszy, RzeczJasna on the road, w drodze do Gdańska. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Nazywam się Sebastian Radzimiński i miałem przyjemność przedstawić Państwu naszą drogę. Dobrej nocy, do zobaczenia.